Przybądź Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. Podaj milszy z gości, słodka serca radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą wskaże żywą wodą, w płaczu otulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia jedno cierni nędza. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij, co jest twarde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Przybądź Duchu Święty.
Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Przybądź Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Przybądź Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i rozpal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów, Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.